Cześć, jestem Adam Kosobudzki i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zarabiać w FIFA 23 metodą Lazy Sell. Ale zanim przejdę do omówienia, jak to się robi, zapraszam was na Discorda handlowego, link w opisie. I tak, polega to na tym, że kupujecie daną kartę i wystawiacie ją o parę k drożej. Dajmy na to, możecie się posłużyć czy to moimi kartami, czy to na Futbinie włączacie w filtrach All Special i dajmy na to dajecie sobie od 30 do 10 koła lub dajmy na to od 50, no to już jak chcecie. A więc mniej więcej polega to na tym, że dajmy na to miałem tam chyba jednego sprzedanego, więc sobie kolegę możemy odkupić. Czyli kupujecie sobie, dajmy na to takiego Ismailiego, dobrze, kupię za dwa... Kupię za 29, dokładnie. No i w opisie będziecie mieli, jak wystawiać danych zawodników, nie wiem, znaczy od ceny, dajmy na to, kupiłem teraz tego Ismailiego za 29, czyli wystawiam go o 3k drożej, czyli będzie to 32 tysiące. Bo od 21 do 30 tysięcy karta się wystawia 3k drożej. No i tak mniej więcej robicie. Jeżeli macie budżet 10 koła, to nie polecam wam tego robić, może nagram coś innego, jak zarobić, ale na pewno Ferland Mendy jest fajny, ponieważ schodzi, Cuadrado jako tako, tylko że trochę go wystawiam, i Ousmane Dembele, którego obecnie w sumie nawet to chyba nie mam, także jest także, ale uwierzcie mi, że schodzi. Także czy coś jeszcze mogę do tego dodać? Chyba nie. Im więcej kart na liście, tym wiadomo, że lepiej. No ja chcę troszkę te monety zostawić pod jakiekolwiek inne inwestycje. Także co? Ja byłem Adam Kosobudzki. No i widzimy się w następnym odcinku. Cześć.